Nie no, nie wierzę, jak go zabiję, będzie mu smutno, czaty, strasznie. No. Nie no, smutno mu będzie, nie róbmy tego. No wiem, dla kontenciku, ale nie, no nie ma co, czaty, nie ma co. Nie ma co, będzie mu smutno. Nie no, dajcie spokój, byczki, nie ma co. Raz było śmiesznie, ale daję mu trochę też pograć, żeby mu nie było smutno i tyle. No. Nie zabijajmy Eybiego, chyba że będzie na niego podejrzenia. Na razie i tyle. Delvexa możemy zabić za to, że ten. Quitek być ten, dobra. Zabijmy Delvexa za to, że wygrał jako anioł, bo i rozjuszył mnie trochę. To jest dobry argument. To jest dobra argumentacja.
Ktoś mnie...
No.
A, nieważne, myślałem, że...
No, co ktoś mnie, co ktoś mnie.
Mi się, myślałem, że jest już jasne. Nieważne.
Wiem, że Destru może tam przyszedł do ciebie.
No, a ten jest chyba podejrzany, ja bym na niego uważał.
Nie,
Ej, dobra, to było dobre, Mandy.
Essa z tobą.
O kurde, timer.
O nie, Kupidyn.
No i Kupidyn.
Nie.
Dobra, Ebi, mam nadzieję, że się cieszy, że cię ocaliłem.
Podejrzane.
Podejrzane.
O,
właśnie.
Nie, no ja stwierdziłem mi ogólnie, że będzie mega żal mi wygłosować Ebiego, więc go oszczędziłem.
Świetnie.
Dokładnie.
No.
Znaczy pozbywać się go ogólnie. Widzisz, Ebi, jaki jestem kochany?
No, bardzo kochany.
No, ty...
Jesteś kochany.
No tak!
Ja już jak się dowiedziałem, kim jesteś, już stwierdziłem, ale umieram.
Nie no właśnie, ziomuś, no. Wiesz, jak czaty mi to głosowało, żebym się ciebie pozbył, a ja mówię...
Jest Niewinny akurat.
ten. No.
Dobra, ale
no. Mnie no. Proszę.
Dobra, ale teraz powiedz mi.
A ja ten, a ja wiesz. Dobra, kurwa. Ja p***ole, nie wierzę.
Nie, Amongo chce mnie wygłosować i dał tego.
Amongo to jest. Palcem.
Amongo to jest.
Ja dałem na ognisko.
Nie wiem, ja dałem na Amonga.
Widać, że dał na
No, na ETM-a. I był krukiem. Dobra, tak czy siak.
No widzisz, dałeś mu głos.
Tak czy siak, AB, widzisz? Uratowałem cię. W sensie mogłem cię pozbyć.
Nie rób teraz z siebie, kurde.
No, mogłem się ciebie pozbyć, a co?
nie wiadomo, Jak mnie w poprzedniej rundzie w pierwszej rundzie losowo.
No, ale dobra, ale w poprzedniej też mogłem, a... Bo byłem też
No mogłeś strzelać na przykład losową witchką w pierwszej rundzie, zabijać mnie! Kiedy od trzech rund umieram jako pierwszy!
Nie no, raz umarłeś przez swoją głupotę.
Dobrze, umarłem przez swoją głupotę, ale potem kolejne trzy razy umarłem przez albo ciebie, albo kogoś innego.
No i dlatego ciebie nie zabijałem, tak?
Nie, świetnie, teraz mnie nie zabiłeś, super.
No i teraz Też ciebie nie zabiłem.
dzięki.
No i widzisz?
Ale hałasują podczas tej nocy ludzie za oknem, no.
Miłosierdzie Bladiego.
Tak, to się nazywa właśnie, miłosierdzie Bladusza.
Czemu pisze Quietek wyszedł i jest?
Nie wiem.
Właśnie gra się zbugowała XD.
Wyszedł ciałem, a został duchem, no.
Pewnie Destru do ciebie przyszedł w nocy.
No. Nekromanckie jakieś praktyki.
Albo inne.
Mendiego ratować? Łe. Nie ma co. Jak to się mówi, Mandy Strandy.
No nie.
Ojajaj, zginął medium. W sumie rola trochę bezużyteczna.
Quietek bieg.
Dobra, zacznijmy od tego, Bladii jest Witchką, a Mongo jest Misty Wolfem, wygłosujcie go.
No i gitara siema! Zna Monga!
Co się dzieje?
Za tą mgłę!
Jak mogłeś?
On chciał się Atema pozbyć, dawajcie!
Ale właśnie,
Ej, czemu tu Kujtek? Ej, czemu Kujtek tu chodzi? Co tu się dzieje?
Co się dzieje?
Ducha!
Ej, ty jesteś NPC
Nie. Coś niego
Ej, Destru jest zainfekowany czymś.
Obserwatorem.
Ej, czemu Kujtek chodzi? O co tu chodzi? Co tu się dzieje?
Jest obserwatorem.
Dobra, dawajcie wszyscy Amonga, bo Amongo jest 100%.
Nie wiem, co się dzieje z Quitkiem.
Obserwatorem.
Nie, on jest fishermanem, jest rybakiem.
To jest AB.
Cicho, Wixa, go na Amonga.
AB'ego.
Nie no, Amongo jest impostorem.
Nie, to jest
Dobra, go głosy.
Ale mamy ninja ogólnie, który zainfekował Destra, więc trzeba na to uważać.
To chyba jest Wixa, ale nie jestem pewien.
Może to być Wixa, ale do następnej rundzie zobaczymy. Bo mamy pewnego
Ale oni są
To jest AB, okrutnik.
Amonga. Tak? Są loversami?
Fejkujesz swoją rolę.
Zaraz zobaczymy, czy jest ninja i ten. O, Misty Wolf z Wixą. To jest, o, promaniakiem.
Ale dalej mamy ninja, ale czyli ktoś inny jest ninją.
Czyli mam jeszcze ninja.
A Destro zginie rano.
Czyli ktoś inny.
Ninja.
Ja rano zginę, a więc zrobię coś głupiego.
Nie no, ale faktycznie ten Angel, w sensie Angel byłby spoko, gdyby nie było ten. No i co, nikt nie zginie? No to nic nie robię.
Jesteś jakąś zjawą.
Dobra, generalnie, o, sandwich wiadomo, że jest niewinny w takim razie.
Dobra, ogólnie tak, sprawdziłem Lunę w nocy, jest ninją.
Mam broń, nie zawaham się jej
Lunę.
Ogólnie to ja żyję.
Nie jestem ninją, co ty
Dobra, dawaj sandwich, Lunę jest ninją.
Ja zastrzelę. To
Destro chyba zginiesz po tym.
Sandwich, ale ona jest Luna, AB jest legit 100%.
Ja to zdecyduję. Luna, powiedz coś śmiesznego. Jak mnie rozśmieszysz, to cię nie zabiję.
No. AB jest Siren, dawaj, zakończ jej żywot. Dobrze.
No, super. No i tak chyba zginie sandwich, bo on musiał impostora wywalić.
Adios.
No ale może wygramy?
Tak, chyba koniec, czy nie?
O, ja nadal żyję. No cóż.
No żyjesz? A, Łatwo.
Łatwo! Widzisz, AB, współpracowaliśmy i udało się zwyciężyć. Ciekawe, kogo będę miał, o.
Tak, jestem okrutny.
Ej, jak coś to ratujcie mnie, bo teraz AB na 100% jak będzie witchką albo jakąś zabijającą klasą, to mnie się pozbędzie. No.
Lepiej brońcie mnie, żebym znowu nie umarł.
AB niestety miłosierdzia nie zna.
AB jest Nic nie zrobi.
AB'ego nie wygłos nie zabijajcie, po prostu będzie mu smutno. A mnie to po prostu ratujcie, no bo będą chcieli się mnie pozbyć.
AB pewnie będzie zły.
Znaczy AB się będzie chciał mnie pozbyć.
To jest czat impostorski, czy co?
Nie no, AB na pewno będzie zły.
No tak, pisz na tym czacie impostorskim, no.
O dobra, AB, halo.
A jakby była Witch znowu, to byłoby śmiesznie w sumie. 3 razy pod rząd Witch. 4 w sumie by było teraz.
Bogowie.
O, nie ma
O, ninja! No i słusznie.
Tylko jeden.
Można powiedzieć, że impostorzy w zasadzie trochę nam pomogli.
Dokładnie.
No nic, wybieram siebie.
Turecku i nasze pieski też.
Ja uważam, że Karigoda powinien być.
Mogę być, mogę być. Zachęcam.
No dobra, to Karigoda.
Na moją kandydaturę.
Chociaż tak się zachęcił, jakby miał być impostorem, więc ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Nie, spokojnie, spokojnie.
No, tak się...
Mam bardzo dobrą rolę.
Mi się wydaje, że Karigoda z... Ej, a jeśli Karigoda z Eibim są i dlatego Eybi to powiedział?
Nie.
No czemu niby miał być
Czemu Sandwich ma 3 głosy na sobie? Halo?
Ej, może wygłosujmy Karigodę na wszelki wypadek w sumie.
Nie, Bladeuszu, nie jestem.
Nie?
Ja można powiedzieć Karigoda.
Czemu na mnie pokazujesz?
Trzymaj się jeszcze rundę.
Bo masz, napisałem ci w nocy na czacie, że masz 2 głosy i masz, widzisz?
Czemu Tem głosujesz na sandwicha?
Głosujcie go.
Ale to nie ma sensu, dlaczego miał?
Dobra, Karigoda,
Sandwich, co masz na swoją obronę?
Ja mam pieska fajnego. Hał, hał.
Sandwich, jaką masz rolę?
Okay.
Na mnie.
Czy ani Delvex, ani ATM nie są impostorami?
Był aktywny w nocy na Messengerze, robił
Ale Sandwich, co masz? Jaką rolę?
Nie, to żaden argument, bomber! Rzucę
bombę. Nie, dobra, to jest w miarę śmieszne.
Rzucaj w ATM-a
A argentyński Karigoda, jaką ty masz rolę?
No powiedział przecież jaką ma rolę.
Pieska ma.
A, pieska, czyli ten.
Próbuję, nie wiem, coś.
No dobra, no to nie, no to w takim razie, nie no, jak ci ma pieska, to ATM jest niewinny, chyba że
ja pierwszą rundę
Tak, nie, no.
Ale jestem krukiem, dałem mu 2 głosy.
Nie mamy już nic.
Dobra, no to co? No to ej, no to Mendy jest podejrzany w tych chodzi na to.
Czemu ja jestem za co nie jeszcze?
Za siedzenie.
No Mendy, no siedzisz tak krzywo.
A może na przykład to skipnijmy, ja proponuję jakby nie
Ej, B, znasz pierwszą rundę, zawsze się kogoś randomo wydecyduje.
Mandy, szybko daj na ATM-a. Mandy, szybko daj na ATM-a. Mandy, please.
Nie, ale ATM jest przecież krukiem.
No, ja uważam, że powinniśmy to skipnąć.
No.
Co wy tak ochoczo zaskipowali?
Nie, no właśnie, co ty tak AB zaskipowała? Nie ma Angela już dawno.
Ninja, to nic straconego, nie rozumiem.
Ninja zginął,
no weź, bo zaraz zginę, zróbcie cokolwiek.
Tak, ale
no to na Mendiego zagłosuj, to będziesz miał 2 głosy.
Ale ATM oszalał.
Chodzi o to, że jak
Ale ATM nie może być.
Ja uważam, Chcecie wygłosować.
ATM nie może być.
Nie, sandwicha nie,
Nie, no to dawajcie na Mendiego, no jest już większa szansa, że Mendy jest, no.
No jaki?
Ja uważam tak jak burmistrz, żeby nie wyjechać losowe osoby w pierwszej rundzie.
Nie no, Ejbi, w pierwszej rundzie zawsze się wygłosowuje.
No.
Nie ma Angela, to dwie rundy temu Bladeuszu mówiłeś co innego.
No ale wtedy graliśmy na Angela, teraz już nie gramy.
Tego argumentu,
to, a ty mówiłeś, ale ty mówiłeś wtedy i argument drugi, że się
Ej, to wyrównajcie sandwicha i Mendiego i Karigoda podejmie decyzję.
No właśnie, i Karigoda podejmie decyzję.
No.
Nie, jednak nie podejmie.
Zmienili w ostatniej chwili.
Kto to zmienił?
No i widzicie? No i widzicie, znowu moja dedukcja zwyciężyła.
Za krzywe siedzenie jednak.
AB go z jakiegoś powodu bronił, to jest w ogóle podejrzany, co nie?
Ja po prostu skipnąłem.
Dlaczego broniłeś Mendiego? Ciekawe.
Żeby osoba umierała w pierwszej rundzie losowo.
Ratunku!
No i co, ale możemy sobie porozmawiać w nocy, Karygoda. Co tam u ciebie?
Ratunku!
Jak się
Jak tam pogadać? Wszyscy śpią, nie można gadać.
Nie śpi, Karygoda, jestem nocnym markiem, ja nie śpię w nocy.
Chcą mnie zabić!
No to cicho tam, bo ja chcę spać.
Właśnie, cichaj AB, bo wszyscy śpią. Pomocy!
Właśnie się gadasz tylko.
Ale ja nie lubię spać. Spanie jest dla słabych.
Cicho, AB, bo wszyscy chcą spać. Meanwhile, pomocy!
No bo mnie zabija ktoś w nocy!
Chyba ktoś ewidentnie nie śpi.
Niech ktoś mi pomoże!
No niestety.
Ach, uff, tylko Delvex.
Nie.
Tylko Delvex. Biedny
O nie, ej, ale, ej, a ten mówił faktycznie, że AB go zabił. Myślicie, że to ma powiązanie?
Ale przecież on nawet nie wie w nocy, że <laughs> ktoś go zapi...
Czemu? Kto przeczuł?
O nie, ale z wielką bombą.
Ej, dawajcie wszyscy do AB'ego, bo jest najbardziej podejrzany.
Jezu, Bladii, no nie wytrzymam, jaki podejrzany. No nie, no.
Daj.
Padaj mi z tym.
O, żeby Blastera zabić? No wiesz co, Amongo?
Czy może Bladiego?
Dobra. Ej, nie wygłosowujmy mnie, nie wygłosujmy mnie.
Bomba, no to dałem
Może Bladiego, co wy na to?
Generalnie chodzi o to, że AB bronił Mendiego, a Mendy okazał się impostorem.
Czy wszyscy jesteśmy zgodni? Nie broniłem Mendiego, chciałem to skipnąć po prostu.
Nie, no nie bronił.
No.
Ja też tak sugerowałem.
Tak trochę to wyglądało.
No ja też
A jaką rolę masz, AB, w takim razie?
Jestem medium, ale wszyscy impostorzy, sami impostorzy nie żyją, więc używanie tej roli jest totalnie bezsensowne.
Gada, że sami impostorzy nie żyją.
No zginął Ninja i Misty Wolf i teraz dopiero
A, no to w tej rundzie zginął
No i no jeszcze Delvex zginął i ATM w sumie.
No to w tej rundzie zginęli.
No.
To w tej, no rzeczywiście.
Dobra, no to w taki... A po kolei, a Quitek co robi?
Mocny argument.
Znowu głosuję tylko jednym głosem, <laughs> dajcie mi spokój już.
Nie no, Kietek jest... ATM głosował na Kietka. Myślę, że to jest dobry ten.
Nie wiem, zawsze jak jestem villagerem, powiem, że jestem villagerem, to zawsze na mnie głosujecie.
Dobry drop.
A Mongo, a ty kim jesteś?
No nie, Quitek to połączy się w
Zbyt obvious.
Tym, który powinien władzę sprawować, ale nie sprawuje.
bólu, bo też jestem villagerem.
Czyli władcą podziemi. Dobra, Wixa, ty?
Władca piekieł.
Władca piekieł.
Kim jesteś?
A ty, Wixa, kim jesteś?
A ja twoim szefem.
Trzy? Witchką. Dobra, a Luna, ty kim jesteś?
No villagerem jestem, no takie Quitek.
Za dużo tych villagerów.
No Luna coś, coś ten.
Nie no, Luna zawsze tak kurde gada, że jest villagerem.
Ta, Luna zawsze tak gada, dawajcie ją.
Nie, Luna jest
A, zawsze jest impostorem.
No.
clear, Luna jest clear.
A czemu jest clear?
A, no tak, Karigoda jest tamerem.
Bo jest obok mnie.
A, ej, no to ja też jestem clear w takim razie.
A to jednak Quitek. No tak, jesteś.
Quitek, no to Quitek.
A my, ej, a jesteście pewni, że nie AB?
Quitek jednak.
Na pewno?
Na pewno.
No jest...
No nie wiem.
A skąd wiesz, Luna, że AB nie jest?
No nie powiedziałam nic takiego.
No ale tak nie Wixa powiedziała chyba, że nie.
że nie jest.
Czemu wy mnie k***a mylicie? No tak jakbyście powiedzieli do mnie Weronika.
No ale taka prawda, no. Wygłosujcie
Wixa, ty myślisz, że... Czemu myślisz, że Luna?
Jest tak bardzo mojego pieska, kurwa.
Amongo jest bardzo agresywny w stosunku do Kietka.
Że ona jest villagerem też.
Ale argentyński Karigoda nie szczeka, więc ten musi być clear.
Ty Amongo jesteś?
Ja mówiłem,
No nie
Weronika, nie wiem, czemu się denerwujesz.
który powinien władzę sprawować, no.
A, w sensie...
W sensie władcą piekieł jest chyba.
Dobra, oddaję głos na niego.
Nie wiem, Amongo strasznie bardzo
Robi ciuchy!
Więc ogólnie jeśli...
No dobra, ale jeśli Quitek okaże się niewinny, to wszystko spadnie na Eybiego ostatecznie i tak.
Czemu na Eybiego? No przecież Amongo strasznie naciska na Kietka.
No ty, ale ty pierwszy nacisnąłeś na... A je, dobrze.
Mówiłem, że dobrze naciskam.
No.
Ty mi AB grozisz?
No łatwo! Łatwo! Zwycięstwo! I co, villagerem jesteś, Quitek?
Najgorzej być samym wilkiem, no, jednym.
Ale AB, może być nawet czterech tych villagerów.
No może być czterech villagerów, ale to jest bardzo duża rzadkość.
Tak, rzadkość. Jak wcześniej było trzech.
No dobra, no nawet jeśli, no ale kurde, claimowanie villagera jest troszkę bezsensowne.
No raz graliśmy i były cztery wilki tak naprawdę.
Tak dla mnie.
No właśnie.
No może być różnie, ale kurde, no claimowanie villagera, kiedy nie jesteś villagerem. No takie trochę...
No właśnie.
Tyle bym powiedział.
No nie wiem,
Bardzo, bardzo niemili.
Dobra, trochę jolo z tym ATM-em ogólnie. Widziałem, myślałem, że to się zaznacza najpierw w ogóle, a nie od razu rzuca. Ale trochę jolo. No dobra, no mam nadzieję, że nie zginiemy, jesteśmy asasinem. Pierwszy raz gram tą rolą, co nie? Ja nie wiem, kto jest, że... Ja nie wiem, wilki wiedzą, że ja jestem asasinem? Ja nie wiem, kto jest wilkami, czy wiem, kto jest wilkami. Ciekawe w sumie, ja chyba też nie wiem, kto jest wilkami, co nie? A wilki mogą mnie zabić? Tak, nie wiem.
O nie, ej, da się cofnąć, jak jest EF, to da się cofnąć wybór, czy nie?
Nie.
A,
Too late.
Aha.
Ale po co chcesz gadać z zmarłymi?
Wydaje mi się, bo pewnie mógł siebie obronić, a po prostu, postanowił kogoś zabić po prostu.
Czyli on się sam
Nie.
Na przykład sandwicha postanowił zabić.
O nie!
Albo nekromantę postanowił zabić. Chyba sandwicha ostatecznie zabił.
Mogę?
No, tak mi się wydaje.
Dajcie mi tego, majora.
Czemu tobie?
Tak, bo coś powiem.
Okej, jestem za. Ja uważam, że Wixa powinna być majorem.
Bo coś powiem za chwilę.
Mi się podoba ta wizja, żeby Wixa była majorem.
No dobra, niech będzie w takim razie Wixa, zagłosuję na ciebie.
I musicie zrobić od razu to, co ja zrobię, okej? Dobrze?
Dobrze.
Ale nie głosuję później na ciebie znowu.
Zrobimy tak, jak mówisz.
Myślę, że to jest świetny To
Mam nadzieję, że mnie spali.
Co szybciej?
szybciej, że szybciej.
O, no widać.
To w takim razie chcesz nam powiedzieć, Wiksa?
O, masz dwa głosy, Wiksa, o co chodzi?
Bladeusz jest podejrzany?
Ej, czemu Wiksa się mnie pozbywasz? O co chodzi, Wiksa, znowu?
To świetny pomysł.
Wiesz co, no i znowu jest mi smutno, czemu Wiksa się znowu mnie pozbywasz? Wiesz co, Wiksa, zawsze to samo, co nie?
Ajaj. No niestety, Jesteś zbyt podejrzany dla Wiksa.
Zero współpracy. No, wiesz co, Wiksa, zero współpracy, jak zwykle pierwszy raz dostaję taką rolę, już chcesz się mnie pozbyć, dzięki.
No niestety, no. No po prostu cię sprawdziłem,
Pierwszy, no już zamiast współpracować, to znowu się mnie pozbywa.
Czemu miałby współpracować? Miałaby współpracować z asasynem, nie rozumiem.
Właśnie bym cię oszczędził! No. Właśnie nie! Nigdy cię jeszcze nie zapierdolałem. Jako wilk, czy jako ktoś zły.
Nie kłam.
A ty cały czas mnie zabijasz jako zła, ja nie wiem, o co chodzi. Jakaś czysta nienawiść, po prostu.
Była dobra, sprawdziła cię Bardzo prosta sprawa,
Ja pierdzielę. Pierwszy raz od kiedy mamy nagrywki, mam tą rolę i Wiksa zabija mnie od razu. Ach. Nie, no jak ja Wiksy nigdy nie spalam, no na przykład.
Porąbana miłość.
Zawsze ją oszczędzam, co nie?
Ach, beznadziejna klasa, świetnie.
Kurde, takiej miłości to wiesz, no.
Dobranoc. Przyjaciele.
Jakie Jest dzień jeszcze, mówi się dobrego dnia, kurwa.
Elo, elo. Właśnie, teraz...
Dobrego dnia.
Teraz ściemnia, no.
Nie, Przecież nigdy cię jeszcze nie zabiłem.
Jeszcze!
No, zawsze cię oszczędzam w porównaniu do ciebie. No, klasa równa villagerowi, trochę tak, bezwartościowy jest klasa. No, jedna z najbardziej bezwartościowych klas. Kurwa, jak dostaję klasę zabijającą, to tak się to kończy, że chwila i nie ma.
O kurde.
Ja nie zabiłem Luny, bo nie miałem jak.
Wszystkie podejrzenia na Bladiego, Bladii się mści.
Mamy asesina.
Nie no, ja bym miałem się ten, ja bym się nie mścił akurat.
Jak dostanę elekt, to powiem wam coś ważnego.
A ja chcę być majorem jednak.
Kurwa, już taktykę sobie obrali.
No.
Znam
Nie, koniec tego dobrego, ja chcę być majorem, dawno nie byłem
A ja bym dał
A ja uważam, że jeszcze Mandy nie był.
A ja uważam, że ja dawno nie byłem i ja chcę być majorem. Dajcie mi majora w końcu.
Nie, na Delvexa.
No, co chcesz powiedzieć?
Mandy, co chcesz nam powiedzieć, Mandy?
No to nic nie powiem.
Że ja nic nie wiem.
A to powiedz...
No widzicie.
O! Ten Mandy rzucił w tego? W sandwicha? Czy mi się wydawało?
Nie.
Nie, on nie gra, nie.
Ej, dobra, sandwich, gadaj co wiesz, albo cię wygłosujemy.
Rzucił, tak,
Nie dostałem majora, nie bawimy się.
Dobra, wygłosujmy sandwicha, bo nie chce nam powiedzieć, o co chodzi.
No to
Nie no, sandwich tak umrze jutro.
A, no dobra, i tak umrzesz. No dobra, to żegnaj sandwich.
Wydaje mi się, że to ty rzuciłeś jako ninja.
Ale co rzuciłem?
Jakbyś nam zdradził sandwich informację, to ten.
Jakiego shurikena w ogóle?
Gdybym
Znaczy w ogóle jakieś shurikeny rzucać?
Kim jesteś?
Oj, ale Mongo nie wie, o co chodzi, więc mi się wydaje, że on nie jest. No, to może Mandy rzucił.
Albo może fejkować. Kim jesteś Amogo w takim razie?
Boję się.
Jak powiesz, że villagerem, to dostaniesz nawet 3 głosy.
Bardziej cię wyrzucimy, jak powiesz, że jesteś villagerem.
Nie no.
No.
No, nie jestem villagerem.
Dobra, pozbądźmy się go.
Głosuj sam na siebie jeszcze.
Ale wy jesteście.
Ale sam wiesz co, żeby nie gadać, nie mówić tam takich informacji, no nieźle.
No, gdybym miał majora.
A jak gdybym ja był majora, to bym też wiele rzeczy mógł powiedzieć, a i nie mam, więc wiesz.
No to
A, wyczajony, proste.
A, niestety, Amongo rzuciłeś tak otwarcie to wszyscy cię widzieli, Amongo.
Sandwich.
No właśnie nie wiedziałem, że to widać.
No.
Jak rzucam. Pierwszy raz.
Widać, widać.
Spokojnie, Amongo, też tak wpadłem.
No.
Ale widać to normalnie. Śpimy sobie, siarabadabadaba. No i nic tam nie powiedział, kurde. No ajajaj. Trzeba mógł rzeczywiście powiedzieć nam, czy kogo sprawdził. Tak
Mało się dowiedzieliśmy z tych duchów.
O, mamy kruka i Desu sam na siebie głosuje. Myślę, że to świetne.
Dobra, cisza. Ejbi, powiedz, jaką masz rolę?
Jestem medium.
I co ci medium pokazuje?
<laughs> Powiem, że to śmieszna sprawa, bo ogólnie chciałem rzeczywiście użyć tej swojej roli, ale kliknąłem Alt Tab i przeskipowałem moją rolę.
Ej, coś często jest tym medium, podejrzane.
Czemu podejrzane? No jest to normalnie medium.
Dobra, może być tym medium.
Dwa razy byłem medium Karigoda, w sensie raz i teraz.
Dobra, argentyński Karigoda, ty kim jesteś, cwaniaczku?
Ja jestem znowu superbohaterem.
A ty Dedestro?
Superbohaterem.
Ja jestem.
Co?
Kim?
Nekromanta.
Kłamie, dobra, wygłosujmy Dedestro.
No właśnie, kłamie. Mówiłem, że dobrze Kruk zagłosował, proszę mnie zostawić.
No dobra, niech będzie.
No dobra.
Kruk jest najlepszy.
Pomożemy ci w twojej decyzji.
Skoro tak mówisz.
Wspieramy cię z twoją wolą.
Dziękuję.
Dlaczego nie może być
Czy jest jakaś rola taka? Co on chce?
Nie, wydaje mi się, że on po prostu
Nie no, kłamie po prostu. Ja byłem nekromantą, więc okłamał po prostu. No.
No nie komu, nie wiem co.
Łatwo, ja pierniczę, ale rozprykaliśmy wszystkich.